Dzień dobry. Nazywam się Anna Czernielewska i uczę języka angielskiego w Liceum Politechniki Łódzkiej. Chciałam powiedzieć kilka słów na temat tego, jak wygląda nauka języka angielskiego w naszej szkole. Zacznę od tego, że już pod koniec sierpnia, przed rozpoczęciem roku szkolnego, uczniowie klas pierwszych przyjeżdżają do szkoły, aby napisać test diagnostyczny. Test ten ma na celu podzielenie klasy na dwie grupy według poziomu zaawansowania, grupę mniej zaawansowaną i grupę bardziej zaawansowaną. Do tej pory wyglądało to w ten sposób, że grupa mniej zaawansowana rozpoczynała naukę na poziomie B jeden plus B dwa, a grupa bardziej zaawansowana na poziomie B dwa plus C jeden. Także jak widzicie, yy, nauka języka angielskiego w naszej szkole już od początku jest na poziomie dosyć zaawansowanym, także myślę, że warto jest dość dobrze znać język, przychodząc do nas do szkoły, aby później nie mieć kłopotów. Nauka języka angielskiego odbywa się w sposób bardzo intensywny, dlatego że prawie wszystkie klasy realizują poziom, realizują jakby rozszerzenie, mają program rozszerzony z tego przedmiotu. Jest to cztery bądź pięć godzin tygodniowo języka angielskiego, więc dość dużo. Zatem w trzeciej klasie, pod koniec trzeciej klasy, uczniowie już bardzo sprawnie posługują się językiem angielskim, zarówno w mowie, jak i w piśmie, osiągając poziom C jeden lub nawet niektóre grupy poziom C dwa, jest to poziom proficiency, poziom biegłości językowej. O tym, że nasi uczniowie po ukończeniu szkoły bardzo dobrze znają język angielski, świadczą wyniki matur z języka angielskiego na poziomie rozszerzonym. Większość naszych uczniów uzyskuje bardzo wysokie wyniki na maturze, jest to ponad dziewięćdziesiąt procent albo nawet sto procent. Także najlepiej to świadczy o tym, że można dobrze się nauczyć języka angielskiego u nas w szkole. Wielu naszych uczniów po ukończeniu edukacji w naszej szkole kontynuuje edukację dalszą na studiach w języku angielskim, wybierając na przykład studia, między, na, studia na Wydziale Międzynarodowym Politechniki Łódzkiej lub na zagranicznych uczelniach, gdzie świetnie sobie radzą. Yy, uczniowie naszej szkoły biorą udział w różnych konkursach, olimpiadach języka angielskiego, konkursach dla młodych tłumaczy, olimpiadach języka technicznego i mamy na tym polu już duże sukcesy. Staramy się, aby lekcje języka angielskiego w naszej szkole były ciekawe dla uczniów, atrakcyjnie prowadzone, z wykorzystaniem technologii. Kładziemy bardzo duży nacisk na mówienie i sprawność komunikacji.
Dbamy o to, aby te lekcje były nie tylko obowiązkiem, ale również przyjemnością. Oprócz tradycyjnych lekcji w naszej szkole organizujemy szereg wydarzeń związanych z językiem angielskim, które mają uprzyjemnić naukę i które są nauką języka angielskiego w nieco inny, nietypowy sposób. A mianowicie są to na przykład wyjścia na sztuki w języku angielskim do teatru, spotkania z konsulami innych krajów, spotkania ze studentami, którzy przebywają, zagranicznymi studentami, którzy przebywają w Polsce na wymianie Erasmus, kiedy to opowiadają o życiu w swoich krajach i kulturze swoich krajów. Również organizujemy wykłady w języku angielskim prowadzone przez wykładowców uniwersytetu na różne tematy, którymi, którymi interesują się uczniowie, takie, takie jak literatura brytyjska. Również nie brakuje takich wydarzeń rozrywkowych, na przykład organizujemy maratony serialowe szkolne z językiem angielskim, gdzie uczniowie cały wieczór i całą noc oglądają swoje ulubione seriale, na przykład Sherlocka Holmesa. Myślę, że jest to fajne doświadczenie. Uczniowie razem z nauczycielami mogą lepiej się poznać, a przy okazji zrobić coś wspólnie razem fajnego. Bardzo dużą popularnością w naszej szkole cieszą się wyjazdy językowe-edukacyjne do Wielkiej Brytanii, do Anglii, Szkocji, Walii. Można nie tylko poznać najpiękniejsze zakątki tych krajów i pozwiedzać zabytki, ale również dowiedzieć się wiele o kulturze i liznąć trochę języka angielskiego takiego praktycznego, prawdziwego, nieksiążkowego. To wszystko powoduje, że nauka w naszej szkole jest przyjemna, ale również przede wszystkim bardzo skuteczna. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej szczegółów na temat tego, jak wygląda uczenie się i nauczanie języka angielskiego w naszej szkole, zapraszam do odwiedzenia zakładki na stronie, na stronie Drzwi Otwartych. Znajdziecie tam wiele zdjęć, wiele dodatkowych informacji. Podsumowując, zapraszam wszystkich ambitnych i ciekawych świata uczniów do nauki w naszej szkole.